Cześć moi drodzy, ArekOdDrukarek z tej strony i dzisiaj zabieramy się za wymianę głowicy w T pięćset dziesięć, którą gdzieś tam otrzymałem, dostałem, kupiłem po prostu, co ty za pierdoły gadasz, chłopie. <laughs> I będzie trzeba to sprawdzić. pięćset dziesięć klienta, coś kiedyś już było robione, ale teraz się wywaliła całkowicie. Gdzieś tutaj mam dane? Tak. Dzień dobry, dzień dobry. Co tam ciekawego, słuchajcie, dość sporo ciekawych rzeczy. Ostatnio dużo fuserów naprawiałem, no i nieszczęsny siedem cztery cztery Canon, który jest praktycznie to samo co sto siedemdziesiąt siedem H P. Albo, nie, nie, mo-, mo-, mogę się mylić. Jeden, jeden czort, jedno gówno, tak na dobrą sprawę. Przepraszam, to jest to. cztery siedem siedem, siedem cztery cztery, Canon jeden czort, fusery do bani, części, które kupujecie, macie napisane w, czy tam w aukcjach, czy nawet na stronie sprzedawców tych podzespołów, że mogą występować problemy lub utrwalanie po kilku stron w wydrukach, a na jednym ze serwisów sprzedających części do drukarek laserowych, jak i atramentowych jest opis, że takowe, żebym to dobrze sformułował, z uwagi na dość czy specyficzne, czy problematyczne regenerację tego fusera, czyli do tego i do tego H P, nie ma zwrotów, czyli po chuj wy to sprzedajecie, to ja nie wiem. No jak mam to sprawdzić? No popatrzeć na to, czy to utrwala, czy nie utrwala. Ja bym to wycofał ze sprzedaży, a nie pisał takie pierdoły. No okej. Zamówiłem, będę to robił po raz kolejny, prawdopodobnie nie będzie utrwalać, tylko kurwa narobię sobie roboty. Dobra, ponarzekałem, zabieramy się za y, pracę. Wczoraj bardzo też taki gruby temat robiłem z tym H P-kiem, chyba zdjęcie gdzie dla społeczności wrzuciłem, czyli cały tył wywalany, poza tym, że ja sobie zrobiłem ten cały tył, czyli wymieniłem yy, rolki poboru razem z tym trzpieniem, to jeszcze dodatkowo, słuchajcie, na samym końcu pięknie pobiera papier, poza tym, że jest fuser rozwalony, będzie trzeba to jeszcze <laughs> zrobić. Tak, tak, taka robota. A tutaj co? Aha, tutaj zacięcie i bierzemy się za ten sprzęt i za głowicę. Tak w skrócie. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe, bo narzekałem sobie na to, na sprzedawców części. To jest takie dziwne, no bo jeżeli miałbym coś sprzedawać, co sprawia problemy, bym wolał tego nie sprzedawać, niż, niż sprzedawać za paręset złotych, bo to nie jest wcale takie tanie i, i później i pisać jeszcze, że może se zrobię, jak nie zadziała, to mamy cię w dupie, no bo tak tam mniej więcej brzmiało, nie? Ale ja już podchodziłem do tych tematów tego H P K, jeżeli serwisujecie sprzęt, to doskonale wiecie, o czym ja mówię. Już tyle tematów przerabiałem, kiedyś znajomemu na upartego chciałem to zrobić, gówno z tego wyszło, oddawałem pieniądze, niesmak też poszedł. To jest taka właśnie taka robota z tymi rzeczami.
I nic z tego nie wyszło poza kupą problemów, roboty, wysyłek, przesyłek, pieniędzy na paczki, tonery, bajery, czasu zmarnowanego i gówno z tego. Nikt normalnej odpowiedzi nie potrafił mi udzielić, czy jego części sprzedawane będą, krótko mówiąc, no współgrały, będzie dobrze to działać. Najlepiej kupić cały fuse za jakieś wtedy tysiąc sześćset złotych, natomiast, natomiast no już nie przesadzajmy. Nie przesadzajmy. No i tutaj też już kilkukrotnie podchodziłem do tego sprzętu. Jeden czort. Już teraz dzisiaj się rano zastanawiam, czy w ogóle mam to robić, bo prawdopodobnie będzie taki efekt, że zaraz będzie do mnie znajomy dzwonił, że raz, że długo to trwa, bo tyle razy to już rozkręcałem, a druga sprawa, że ktoś się tam denerwuje i to takie pierdolenie będzie na siłę robienie i łatanie. No nic, są takie yy, czasami, zaraz to spierdoli się i tyle będzie. Są czasami takie właśnie sprzęty, które sprawiają problemy w naprawach, w serwisowaniu z uwagi na dostęp do części kiepskich. Dociski do Brotherów przykładowo do tych pięć siedem pięćdziesiąt są tak beznadziejne, że na oryginale lepiej to działa. I żałuję, że wyrzuciłem oryginał, bo wymieniałem grzałkę, już była wytarta, a pewnie ten oryginał by lepiej dociskał i lepiej by utrwalał yy, niż ten zamiennik. A, a co dalej? Jak przejdzie w simplexie, czyli według po jednej stronie jest ok, jak duplex to już temperatura mu spada, może nie tyle temperatura spada, ale już nie ma takiego docisku, pewnie siada pod wpływem temperatury i jest problem. Klient ode mnie wymaga, żeby to naprawić i ja doskonale wiem, ale kurwa, ja nie mam na z czego to naprawić dobrze. Jeżeli macie dostęp naprawdę do oryginalnych dobrych części do drukarek Brother, dajcie znać, bo przecież oszczędzać sto dwieście złotych to chyba nie ma najmniejszego sensu, jak mam wkładać jeszcze raz tyle czasu w tą pracę. No ale nic, no to tak to wygląda. Lato nam powróciło. Chwilowo jest cieplej. I co my tutaj mamy? My tutaj mamy drukarkę, którą kiedyś już naprawiałem, ale to było coś innego. Tu ostatnio sobie zabezpieczyłem, bo mi się jeden pochłaniacz wyskakiwał. To sobie przykleiłem taśmą, żeby to nie... Bo już nie miałem oryginalnego, musiałem kombinować. Ale lubiał wyskakiwać. Jak przyjechała drukarka, to było to wylane. I tak, i tak, głowica generuje czterdzieści osiem, czasami wystartuje, czasami coś tam się smaży, więc postanowiłem mm, sprawdzić głowicę, którą gdzieś tutaj miałem przed sekundą, a jest tam, którą mam i zobaczymy, co to będzie warte. Czy cokolwiek będzie warte, no bo chciałem temu klientowi to po prostu naprawić. To sprawdźmy to wspólnie i ogólnie. Sami widzicie, że tutaj nie ma problemów, tak jak w każdym urządzeniu. No dlaczego nie chcesz wyjść? Jak w każdym urządzeniu z tej serii.
Dzisiaj w nocy oszczeniła moja suczka się. Mamy siedem pięknych kokiel spanieli. Gdzieś tam na TikToka wrzuciłem film. To jeden mi kazał, wy-, czemu nie wysterylizowałem. Można wysterylizować sukę. No może swoją wysterylizować, jeżeli jesteś taki cwany. <laughs> Na pewno tego nie będzie oglądał. Nie chciałem jej sterylizować. Jest piękna, mamy dwa piękne kokle spaniele, więc jest rodzinka. A na pewno znajdzie się chętny, żeby te kokle moje przygarnął. Siedem sztuk, ale są piękne, słuchajcie. Jeden taki czekoladowy. Dobrze, dobrze. Jeden taki piękny czekoladowy. Żona już sapie się, żeby zostawić jednego kurwa i będę miał trzy w domu. Nie. Nie ma trzech psów w domu. Z dwoma już jest problem. Z tym wszystkim. Nie mówię z karmieniem. <laughs> To najmniejsze. Dobra, zabezpieczoną głowicę otrzymałem. Widzę, że ona jest w fajnej kondycji, więc, więc zobaczymy, co ona jest warta. Mam nadzieję, że jakoś łopatologicznie nie było udrażnienia. Wydruk testowy był podany, ja go widziałem. Wszystko się zgadza, tak. Nikogo tam nie ma, nie ma. No dobra, słuchajcie. Zassiemy trochę tego tuszu. Trochę nachlapałem. Ach, cholera. Gdzie ja to położyłem? Jest. Okej. A, jest tutaj. Mam nadzieję, że wrzesień wam mija. U mnie nie ciągnie się jak żmija. Idzie za pieprza. <clears throat> Od zusów do podatków dochodowych, które zaraz będą. będą. zusu jeszcze pełnego nie zapłaciłem. Musimy składkę zrobić na zus. Chyba dopiero dwa tysiące zapłaciłem z trzech. <laughs> Ale powiem wam, że mam wyjebane. No. Ważne, że nie ma pełnej zaległości. Płacę im na raty. Do dwudziestego, do dwudziestego raczej, raczej się wyrabiam. Ale do dwudziestego jeszcze będzie podatek dochodowy, którego jeszcze nie wiem, bo księgowej się chyba obrazili na mnie. W ogóle mi nie odpisują. A jeszcze nie zapłacili faktury za tonery. Oj, to jest ciekawe. A tysiąc złotych po ulicy nie chodzi.
Jakby chodziło, to byśmy je łapali. <clears throat> No dobra. Zasałem resztę czyszczeniem wyciągniemy z tego układu. Dzisiaj jeszcze będę te yy, H P P szesnaście zero sześć kończył. Trzeba to skończyć. No i to nieszczęsne, jak mam do tego podejść, to już mi się kurwa aż odbija. Dobra, tu jest tak. Tu jest tak. Bociana dziobał szpak, a potem przyszła zmiana i szpak podziobał bociana. Nie wiem, czy w tą sobotę będę pracował, bo muszę załatwić sprawę i ściągnąć moją przyczepę szanowną kempingową z pola. Więc muszę coś wymyśleć i chciałem też skuter sprawdzić, bo pewny remont zrobiłem. Aż jestem sam dumny z siebie, że ocaliłem osiemset, ponad dziewięćset prawie złotych, nie kupując oryginalnej linki. Tylko, powiem, że tak powiem, udrażniając ją, linki skrętu. Kosztuje kupę pieniędzy, jak na kawałek stalowej linki. A w, u Chińczyka kosztuje taka linka sto dwadzieścia złotych, w Polsce na pomarańczowej gównianej platformie kosztuje dziewięćset. <clears throat> Zwykła linka, taka jak macie od gazu w motocyklu. Tam ta jest może trochę inaczej skonstruowana, bo musi być troszeczkę mocniejsza, bo jest od cięgna od steru. Nie? Kosztuje osiem, dziewięćset złotych. U Chińczyka kosztuje sto dwadzieścia pięć, a ja ją zrobiłem za dwadzieścia dziewięć. Tylko że kupa roboty było, żeby to się do niej dostać. No i dlatego chciałbym to wypróbować, czy to będzie działać. W właśnie tą sobotę. <clears throat> Dobra. Przy tej rozmowie zrobiłem wszystko. Mam nadzieję, że błędów nie popełniłem, bo czasami powiem wam, fajne rzeczy w tym tygodniu robiłem, ale już nie nagrywałem tego, bo nagrywając nie jestem w stanie się tak sfokusować na tym, co robię. Musiałbym nic nie mówić, a w sumie to mogę nic nie mówić, tylko nagrywać. Też będzie dobrze. Założyłem wszystko. Głowica sobie pięknie jeździ na prawo i na lewo. Użyjemy trochę magicznego smaru, którego wam nie pokażę, bo zaraz będzie jeden cwaniak z drugim cwaniakiem cwaniaczył. <laughs> Kiedyś ktoś mi napisał, że używam dziadowskiego, dziadowskiej pasty. I chłopaki z, z serwisu z podziwu wyjść nie mogli, co ja odpierdalam. <laughs> Uwielbiam takie komentarze. A to było dawno. Chłopaki z serwisu z podziwu wyjść nie mogli. Bardzo dziękuję, że podziwiacie mnie. <laughs> Chłopaki z serwisu. <laughs> Ok. Nie ma problemu, zawsze możecie mnie to pokazać, jak to się robi poprawnie. Ja skorzystam. A dzisiaj patrzyłem na kanał na YouTube, ten, który prowadzę ileś tam lat, to chyba jeden z pierwszych filmów, słuchajcie, sześć lat temu opublikowałem. Zobaczcie, jak tu czas leci. sześć lat. Te filmy wrzucane są. Jeszcze byłem wtedy dużo młodszy. Zaraz miałem, miałem czarne. Włosy bardziej czarne. Teraz już, kurwa, zaraz będę cały biały. No, tak wygląda. Czyli las, czas leci. Zaraz minie dekada. Niektóre te sprzęty, które naprawiałem na początku, tak fajnie się naprawiało. Tak te sto czterdzieści, sto dwadzieścia pięć, Brothery sto dziewięćdziesiąt pięć, szło to zrobić teraz już. Te sprzęty są tak pozabijane, że już nie ma co ratować momentalnie. Moment, w nie, w, nie, już nie przyjmuję. Słuchajcie, trzysta piętnaście już nie przyjmuję, bo to jest szkoda mojego czasu na to wszystko. sto czterdzieści, te głowice jak już nie biją, to już koniec. Już nawet jak uprę się, a upierałem się dziesiątki razy, uwierzcie mi, czasami do mnie dzwonicie i czekacie, aż powiem tak, naprawię ci to. No nie! Uprę się i ja to zrobię, a za dwa dni do mnie zadzwonisz, że nie drukuję. No i tak, pieniądze wzięte. No i jak to wygląda? Nie, dlatego z tego wyszedłem. Nie będę na siłę y, uszczęśliwiał nikogo. Y, coś źle zrobiłem, tak źle zrobiłem. W niektórych przypadkach i tak się jeszcze to zdarza, że uszczęśliwiam ludzi na siłę. Później kurwa źle na tym wychodzę. <clears throat> Ale to są marginalne przypadki. Na szczęście. W większości z was jesteście zajebiści. dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich widzów jest naprawdę zajebista. A cała reszta też jest zajebista, ale pod innym względem. <laughs> Megalomani, kurwa. Dobra. Czyżbym zgubił y, śrubkę? No, nie mam. Nie słyszę, żeby tańcowała, ale u mnie w serwisie tego towaru raczej nie zabraknie nigdy. Więc wkręcimy to tutaj. A co się stało? Tu wkręcona, to wkręcona. Deficyt jednej. No, prawdopodobnie gdzieś mi poleciała. Dobra, ta głowica jest... Damper będzie w porządku raczej. Musimy sobie to opisać. Tak, powinno się to zrobić, nie? Wsadzić, napisać, co jest dobre, a co niedobre. Gówno prawda, tak nie zrobię. Później szukam albo nie wiem co. Przypomnijcie mi, damper dobry był. No, jak ze wszystkim. <clears throat> I bym miał problem rozwiązany. Bardzo nie lubię niezałatwionych spraw. Jak mi wiszą jakieś drukarki, to mnie normalnie szlak trafi. Obojętnie jaka to by nie było. Czasami się po, po, po kosztach, po kosztach. Nie ma kosztów. Zrobione, żeby tylko klient to zabrał. I realizacja jest zrealizowana. A na pieniądze się już czasami nie patrzy. No było już tu grubo robione. Ja bym musiał tu zerknąć, czy na pewno jak się taka igła, a ja już mam z wzrokiem coraz większe problemy, człowiek się starzeje, do okulisty powinien iść. Tyle razy wypinane, wpinane. Miejmy nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Nie będzie cykać, pykać. To idzie do tyłu. To idzie tu. Na razie nie będę może zatykał, bo to nie wiadomo co to jest. A, tu, nie, tu nie ma śruby. No okej. Słuchajcie, mm, that's it. Jest to wymienione. pięćset dziesięć. Nie wiem, czy no, na pięćset robiliśmy dużo. Nie wykryto podajnika. Zaraz wykryję podajnik. Tu też coś tam od, z internetu jest. Od Was przyszło. Takiego fajnego broderka. Dzisiaj będziemy jeszcze te dwa stare H P robić. siedemdziesiąt siedemdziesiąt ostatnio. Yy, dwadzieścia dwa tysiące stron ostatnio robiłem. Tutaj na szczęście był tylko serwis i bębenek. Chodzi jak żyleta. Klient już chciał go gdzieś tam utylizować. Co to jest? Pocztą dzisiaj widzę, że mam wieczny Mateusz Interia. Ktoś do mnie napisał. Nie można wykryć podajnika. Mam nadzieję, że podajnik, a głowica będzie dobra. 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 Wystartowała głowica i nie ma żadnej popraw jakość. Sprawdź. Nie chcę poprawić jakości. Niech sobie zaciągnie świeżego atramentu. Kurde, dobra. Obsługa. Powinno być czyszczenie. Everything. Dobra. Normalna. Mocna. Dobra. Niech sobie pójdzie ta jedna opcja. Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Dwa H P-ki. dwadzieścia sześć dwadzieścia. Drugi też coś tam. Nie wiem, co z nim.
Jakiś mail od was przyszedł, więc zaraz sobie szczytamy. Ale mówię, dzisiaj, no, internet wcale widzę, że nie działa. Nie, teraz zadziałał. Problem z siecią. Plus jest jakiś, zauważyłem, od samego rana przełącza mi się ten internet gdzie indziej. Chociaż ściągałem dzisiaj swoje playlisty na jutrzejszego streama i nie było problemu, szło jak dziki, ale tu na tym komputerze jest problem, chyba że on sprawia z tą jedenastką czy tam dziesiątką jakiś kłopot, bo te aktualizacje czasami przychodzą, czasami nie. Idziesz ty czy nie? Jeszcze raz załaduj, odśwież. No wiesz co. Dobra. Stara sieć. Dobrze, że jeszcze mam Netię. Chociaż grozili mi ostatnio, że, że usługę mi ograniczą. No Netia działa. Także warto mieć, słuchajcie, zawsze te dwa internety, aby nie było. Dzień dobry, przyznam fakturę jakąś tam, pobierz do linku faktura. Nie wiem za co, sto siedemdziesiąt złotych. A, to ten Mateusz, to ten winowajca. <laughs> Zaraz Mateuszu będziemy wiedzieli. To tutaj dostałem kwita. Bardzo dziękuję za fakturę. Może oglądasz nawet ten kanał, a jak się zajmujesz drukarkami, to gdzieś moja gęba mogła ci wyskoczyć. Sprawdzamy właśnie y, Your Printhead. Zaraz zobaczymy, jak będzie działać. Myślę, że dobrze, że jesteś zły chłopak. I nie sprzedajesz na Allegro lokalnie, żeby tylko ludzi w chuja robić. Nie no, żartuję przecież. Podobno ten weekend ma być jeszcze bardzo ładny, także wykorzystajcie, bo może za tydzień już będzie dupa, za, za tydzień już praktycznie październik. Zobaczcie, jak to leci. Zaraz będą święta, będę składał wam życzenia, za będzie nowy rok, zaraz <laughs> będzie następny sezon. <laughs> Dobre. Tak jeszcze zerkam, czy czegoś nie zapomniałem. Fajne podpowiedzi mi dajecie. Tutaj pod filmem ostatnim mam M dwadzieścia osiem, może być skaner trzepnięty z tym formaterem i sto czterdzieści aktualizacja. Tak, wyczytałem to już wcześniej, że, że ten R D problem w H P LaserJet coś tam, coś tam sto czterdzieści N W, może być to problem z aktualizacją. Natomiast słuchajcie, aktualizacja po przejściu aktualizacji, po podpięciu pod przewód U S B, tam gdzie była zainstalowana i jest taki plik, oprogramowanie sprzętowe, czy jakoś tak to nazwane w sterownikach H P, nie pomaga. Nie pomaga, cały czas nie, niewykrywany. Także nie wiem, czy uwalona jest aktualizacja. Drukarka była na gwarancji, klientka sobie ją zwróciła, zwróciła, yy, oddała jeszcze na gwarancję i teraz czekamy za decyzją. Oryginalny toner pozostał u mnie. No myślałem, że to pomoże, bo też to nie jest takie jednoznaczne. Te nowe urządzenia, które H P produkuje, czasami bronią się przed tymi zamiennikami, przed innymi pierdołami, ściągają aktualizacje, znowu wyrzucają te zamienniki i są takie różne właśnie tematy. Także tam temat, tam temat został gwarancyjnie rozegrany. Jedziemy, panie. Gdybyśmy zadzwonili do właściciela drukarki, ja żebym ją potestował, by tak wyszło, nie? Głowica kosztowała sto siedemdziesiąt złotych gdzieś tam za te wszystkie procedury. No pięknie, zobaczcie. Super, Mateusz, super, dziękuję Ci. Jak to oglądasz, zadzwoń kiedyś do mnie. Części potrzebujemy dużo, jakoś ok. Nie, yy, brak przerw na czarnym. Mało, brak. Kurwa, dobra. Tutaj jest jakieś inne. Yy, na pewno będzie to dobrze drukować. Głowicę trafiłem za sto siedemdziesiąt złotych od Mateusza, yy, więc nie jest droga. Przetestujemy kilka dni. Jeszcze konserwację jakąś zrobimy. Zobaczymy. Te pochłaniacze, one są tam przeze mnie ostatnio wymieniane, natomiast głowica musiała być świeża. Dziękuję za wasz watch time. Printworld Sklep to jest reklama i widzimy się w kolejnych dniach. Ten film był dłuższy, chyba tak mi się wydaje. Natomiast ja będę tu śledził, co następnego będzie do ogarnięcia. A jak widzicie, L dziewięć pięć siedemdziesiąt już przygotowane. Dzięki za atencję, dziękuję, cześć. Płatność tylko gotówką. I tak musi być. Płacąc gotówką masz dziesięć procent upustu. Dzięki, cześć.